Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Jakubowi Urbanowi, Weronice Ostrowskiej, Pani Wące, Marcinowi Płucowi, Marii Greenland, Focana Haju, Tajemniczemu Panu X, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj pogadamy sobie o książce Anihilacja autorstwa Jeffa Vandermeera. Dosyć świeża sprawa, świeże wznowienie. Ono się pojawiło na polskim rynku, nie wiem, parę tygodni temu. Um, nakładem wydawnictwa, no właśnie, jakiego? A odłożyłem tę książkę na półkę, to nie sprawdzę. Chyba Znak. Albo Zysk, ale chyba Znak. A to jest mniej istotne. Eee, to jest wydanie z nową okładką. Eee, wcześniej w Polsce mieliśmy inne wydanie. I szczerze mówiąc, to nowe wydanie pierwotnie mi się podobało mniej. Natomiast teraz, skończywszy tę książkę, muszę powiedzieć, że pasuje dużo bardziej do treści. Um, jeżeli to kogoś interesuje, to to nie jest recenzja, która powstaje we współpracy z wydawnictwem. W ogóle to jest ciekawa sprawa. Mam takie wrażenie, że po premierze tej książki e, widziałem ją wszędzie przez parę dni, ale głównie w takich materiałach, gdzie ktoś ją pokazywał, że po prostu ładna książka. Chyba ani jednej recenzji nie widziałem, to jest zaskakujące. Ale to pewnie kwestia jakiejś takiej bańki, w której ja funkcjonuję. Um, no i koniec końców muszę powiedzieć, że niestety trochę się zawiodłem. Znaczy spodziewałem się, to jest chyba też trochę problem tego, że wiecie, to jest książka, na którą czekałem, na której wznowienie czekałem lata i kiedy ono się pojawiło już, to tak szału nie zrobiło. Tym niemniej, wydaje mi się, że dużo problemów a to są problemy moje, a nie do końca problemy z samą książką. Um, to jest pierwszy tom trylogii e, Southern Reach, teoretycznie trylogii, bo to pierwotnie była trylogia e, i to jest w ogóle trylogia, którą e, wydawnictwo amerykańskie, ja zakładam, wydało w jednym roku. Pierwszy tom się pojawił w lutym, drugi w maju, trzeci we wrześniu, a po dziesięciu latach w październiku ubiegłego roku pojawił się tom czwarty. Um, także co, myślę, że możemy sobie już o tej książce pogadać. Przede wszystkim myślę, że warto zacząć od tego, co to jest. To znaczy to jest, myślę, że dla wielu wciąż bardzo niejasne. Dla mnie też nie do końca było, bo słyszałem już bardzo dużo określeń różnorakich, klasyfikacji wszelakich. Słyszałem, że to jest science fiction, słyszałem, że to jest horror, że to jest weird fiction, że to jest powieść klimatyczna. Dużo określeń <laughs> do mnie trafiło. Koniec końców, jeżeli miałbym, jeżeli ja miałbym sklasyfikować tę książkę jakoś, to powiedziałbym, że jest to hmm, taki To jest definitywnie horror. Określiłbym go jako biohorror, bio łamane na body horror lovecraftiański, być może z delikatnymi elementami science fiction a, i mocno wyczuwalnymi tymi elementami powiązanymi z naturą. Jeżeli chodzi o fabułę, to to jest ogromny plus, definitywnie. To znaczy sam zarys fabularny. Myślę, że to jest taki zarys, który bardzo, bardzo chwyta i intryguje, bo zwykle tak jest, że prostota działa. I tutaj zamysł również jest prosty. Um, tytułowa dla całej serii, tytułowe Southern Reach dla całej serii, to jest tajna agencja, e, która organizuje ekspedycje, e, w sensie nie jedną, liczba mnoga, ekspedycję um, do tak zwanej strefy X. E, nie do końca wiadomo, gdzie to jest. To jest gdzieś w Ameryce, patrząc na otoczenie. Myślę, że można założyć jakieś południe Stanów, nie wiem, Floryda, może Louisiana. I jest to bardzo tajemniczy obszar. To znaczy, jest to obszar, do którego wysłano już jedenaście ekspedycji i one w zasadzie zawsze kończyły się tragicznie. To znaczy, albo ludzie tam nie wracali, albo wracali kompletnie odmienieni, albo wracali odmienieni i umierali bardzo szybko. To jest takie miejsce, gdzie mm, kiedyś była tam niewielka wioska, stoi ciągle latarnia, natomiast to wszystko zostało już niejako pożarte przez naturę. E, I my obserwujemy dwunastą wyprawę, wyprawę składającą się z czterech osób, mamy cztery panie, których imion nie znamy. Jest to zabieg, który mnie zawsze bardzo chwyta. Czy to, nie wiem, w drodze McCarthy'ego, czy na przykład w wehikule czasu. Tutaj nie mamy imion, mamy po prostu ich funkcje, więc mamy biolożkę, która jest równocześnie naszą narratorką, mamy geodetkę, mamy psycholożkę i mamy antropolożkę. I te cztery panie wyruszają właśnie do tego miejsca, żeby je zbadać. Nie wiadomo na jak długo, czy będą tam parę dni, czy będą tam parę miesięcy, może lat. Zapasów mają sporo i bardzo szybko po przybyciu na miejsce natrafiają na bardzo specyficzną rzecz, mianowicie coś, co nazywają w tej książce wieżą, tylko że ona nie idzie w górę, tylko do ziemi, w głąb. I ta książka, naprawdę krótka, to sobie trzeba też powiedzieć i był to jednak dla mnie również pewien problem, o którym powiem zaraz. Ta książka ma jakieś dwieście stron, to jest po prostu taki dość, nie chcę powiedzieć suchy, ale taki właśnie trochę lovecraftiański opis tej wyprawy, tego, co nasza bohaterka widziała i czego mm, doświadczyła. Dialogów jest tutaj bardzo mało. Większość tej książki stanowi obserwacja otoczenia i różnych dziwnych rzeczy, które w tym otoczeniu się znajdują. No i dość szybko również, po pierwsze pojawiają się pewne zgrzyty między członkiniami tej wyprawy, a po drugie orientujemy się, że prawdopodobnie coś w tej okolicy jest. Nie do końca wiemy co, ale coś prawdopodobnie tam czyha. I to, co trzeba sobie powiedzieć, to jest to, że to jest definitywnie bardzo dziwna książka. Bardzo dziwna. I myślę, że jeżeli ktoś jest fanem Lovecrafta, to coś tutaj dla siebie może znaleźć, to znaczy to jest trochę tego typu historia. To znaczy historia o bohaterkach, głównie o jednej, no bo z jej perspektywy tę historię poznajemy, która trafia w jakieś dziwne miejsce, obserwuje różne rzeczy, których nie do końca rozumie, która natrafia na coś, co wydaje się ją przerastać. Te fragmenty, które dzieją się w tej strefie, są przerywane w kilku momentach retrospekcjami, gdzie obserwujemy no, przeszłość naszej bohaterki i dowiadujemy się, co podkusiło ją do wzięcia udziału w tej ekspedycji, co, umówmy się, raczej jest dość niebezpieczne. Jakby nie było, jest to już dwunasta wyprawa w to miejsce. Jest to książka, którą się czyta dosyć szybko. Myślę, że dla wielu to będzie książka na raz, do chapnięcia. I myślę, że największym plusem tej książki jest tytułowa strefa i klimat. To znaczy, momentami ma się takie trochę wrażenie, czy moje główne skojarzenie, jeżeli chodzi o to otoczenie, poza tym takim Lovecraftiańskim, taką Lovecraftiańską tajemnicą, to było Swamp Thing Alana Moore'a. To znaczy bardzo dużo tutaj mamy opisów roślinności, wiecie, drzewa, jakieś krzaki, mchy, pleśń, porosty. I mimo tego, że z tymi roślinami zwykle nie dzieje się dużo, to ma się trochę wrażenie, że one żyją własnym życiem. I, i klimat tej książki jest naprawdę bardzo dobry. Czyta się trochę tak, jakbyśmy faktycznie wyruszyli na jakąś wyprawę na, nie wiem, północ Florydy i trafili do jakiegoś dziwnego, e, dziwnego lasu. Dużym plusem również, natomiast minusem zarazem, do czego dojdę pewnie później, e, jest ta tajemnica. To znaczy uważam, że ta książka robi dobrą robotę, jeżeli chodzi o rozbudzenie tej ciekawości u czytelnika. To znaczy my chcemy wiedzieć, co się tutaj stało, co tutaj czyha, e, nie wiem, czym jest ta agencja, jaki jest naprawdę jej cel, czym jest to niebezpieczeństwo. To są dwie największe zalety tej książki. Podobał mi się również styl, jak mówię, on mi trochę przywodził na myśl Lovecrafta, natomiast te opisy, niejednokrotnie dość długie, naprawdę fajnie zarysowują otoczenie. Jeżeli chodzi o nasze bohaterki, to tutaj raczej nie ma szału. Natomiast no, w książkach Lovecrafta, idąc już tym tokiem rozumowania, no wiecie, też nie są historie, które stoją bohaterami. I raczej nie są to bardzo <laughs> interesujące jednostki. O większości z nich tak naprawdę nic nie wiemy. Ani za bardzo nie ma czasu, żeby zarysować ich charakter. Jakieś takie główne wybuchy charyzmy pojawiają się wtedy, kiedy oczywiście um, zaczynają się pewne spięcia wśród tych pań. To jest oczywiście powiązane z takim ogólnym wybuchem paranoi, wiecie, mierzenia się z czymś, czego bohaterki nie rozumieją. Nie tylko bohaterki, zresztą czytelnik jest w dość podobnej sytuacji. Um, natomiast absolutnie nie są to jakkolwiek moim zdaniem ciekawe postacie, ale też raczej w tego typu historii nie muszą być. W takich historiach nie jest mi to do niczego potrzebne. Um, no i teraz, rzeczy, które podobały mi się mniej. I to jest, wydaje mi się, mój problem. To jest ten cały aspekt grozy. To znaczy, Ja jestem już chyba trochę psychicznie przeżarty przez różne dziwne rzeczy, które widziałem i ja to wiem, że to brzmi dziwnie, ale tak jakoś, nie wiem, butnie może. Ale książki bardzo rzadko potrafią mnie przestraszyć, czy też wprowadzić w jakiś taki, jakiś taki stan niepewności może bardziej. Um, ja jednak uważam już po latach obcowania z popkulturą, że jeżeli chcesz się bać, to jedynym, co naprawdę, co, czy tym, co najbardziej na ciebie wpłynie, są gry. Kiedy ty autentycznie masz wpływ na to, co się dzieje. Faktycznie musisz podjąć akcję, musisz jakieś działanie wykonać. Więc kiedy sobie myślę o najstraszniejszych tworach popkultury, na jakie trafiłem, to nie myślę sobie o jakichś filmach, nie myślę sobie o książkach. Myślę sobie o, nie wiem, Cry of Fear, myślę sobie o pierwszych trzech częściach Silent Hill, myślę sobie o Amnezji, o Penumbrze, o Somie, o Fatal Frame, o tego typu rzeczach. I uważam, że ta książka nie jest specjalnie straszna. To znaczy, jak mówię, wydaje mi się, że to jest kwestia mnie, ale jakoś tak napięcie mi tutaj średnio działa. To znaczy, miałem trochę takie poczucie, idąc tym tokiem rozumowania growym właśnie, jakbym grał w horrorowy symulator chodzenia. To znaczy, um, jest taki podgatunek, który wydaje mi się, że obecnie jest mniej popularny, kiedyś był dość popularny, gatunek growych horrorów, który potocznie określany jest właśnie jako symulator chodzenia. Polega to na tym, że to jest horror, gdzie nie ma zagrożenia, gdzie ty po prostu idziesz, nawet nie ma za bardzo zagadek, czy jakichś problemów na twojej drodze, po prostu idziesz i czasem jakiś jumpscare się pojawi na przykład. Nie ma realnego zagrożenia, czegoś, co musisz się bać. I tutaj przez większość tej książki czułem się trochę, jakbym czytał taki właśnie symulator chodzenia. Co jest absurdalne trochę, bo my jako czytelnik jesteśmy dość szybko uświadamiani, że coś tutaj jest. Um, ale wiecie, też u Lovecrafta na przykład. U Lovecrafta nie widzimy raczej tych, tych tajemniczych rzeczy, ale wydaje mi się, że Lovecraft lepiej potrafił pokazać tą paranoję. Jakoś tak w jego książkach, w jego historiach lepiej wybrzmiewa ten taki tajemniczy kontakt z czymś, czego nie rozumiemy. Jest to bardziej niepokojące, przerażające. Ta książka przez większość czasu nie była dla mnie jakaś specjalnie straszna. Nie czułem jakiegoś dużego napięcia, poznając tę historię. Pod koniec to się trochę zmienia. I jak mówię, wydaje mi się, że to jest raczej problem mój, a nie problem z samą książką. Natomiast jeżeli chodzi o jakiś strach, niepokój, niepewność, um, poczucie zagrożenia, to mimo tego, że na papierze wszystko to powinno działać, no, no nie czułem tego. Po prostu nie czułem. I obserwowanie tych wszystkich dziwnych rzeczy jest, jest intrygujące. Nie powiedziałbym może, że fascynujące, ale jest intrygujące. Ale brakuje mi, brakowało mi jakichś głębszych emocji. Brakowało mi jakiegoś psychicznego terroru. Brakowało mi jakiś, jakiegoś faktycznego przejawu zagrożenia, a nie tylko domyślania się, że cały czas coś się tam gdzieś może czai, nie wiadomo do końca. Też wydaje mi się, że nacisk nie jest jakoś bardzo mocno położony na to, żeby dać ci znać, że coś się tam czai, na przykład coś obserwuje naszych bohaterów. Jak mówię, u Lovecrafta mi to działa, tutaj mi to nie działało, strachu raczej nie czułem. Definitywnie pochwaliłbym wyobraźnię autora, bo te wszystkie dziwne sceny, dziwne opisy naprawdę budują super klimat. Co prawda nie idzie za tym jakiś strach czy niepokój u mnie, Ale klimat topka. Wyobrażam sobie, że jeżeli, nie wiem, pojedziecie sobie na wakacje na Florydę, czy gdzieś do lasu na przykład, do jakiegoś domku w lesie, to wrażenia mogą być jeszcze lepsze. Myślę, że to, co działa, to jest, to jest wydźwięk tej książki, znaczy może ja nadinterpretuję, ale wydaje mi się, że to jest jednak trochę książka o takim właśnie trochę lovecraftiańskim zetknięciu się mm, z czymś, czego nie rozumiemy i ten strach, który nie musi być uzasadniony, nie wynika z tego właśnie, że to jest niebezpieczne, czy nie musi być, tylko my tego nie rozumiemy, nie wiemy, jak to działa. Po części też jest to pewnie książka o jakiejś relacji człowieka z naturą, o podejściu człowieka do natury. Natomiast tutaj już przechodzimy moim zdaniem do no do jed-, no chyba największej wady tej książki moim zdaniem. E, jeszcze jako plus dałbym długość. Wydaje mi się, że gdyby ta książka była dłuższa, no nie wiem, miała trzysta pięćdziesiąt stron, czy była prawie raz dłuższa, to by nie robiła takiego wrażenia. Wydaje mi się, że to jest idealna długość. Nie mam pojęcia, jak to wygląda z kontynuacjami. Czy one są podobne, jeżeli chodzi o długość, czy są krótsze. Znaczy wątpię, żeby były krótsze, może będą dłuższe ewentualnie. Ale długość uważam, że w punkcik. Natomiast problemem jest zakończenie. I to nie samo zakończenie, tylko w zasadzie jego brak. To znaczy to jest taka książka, która uważam dla wielu, w tym po części dla mnie, będzie bardzo niesatysfakcjonująca, dlatego że ona jest bardzo dziwna, jest bardzo tajemnicza i ty jako czytelnik, poznając tę historię i zagłębiając się w tę strefę X, e, strefę X, strefę X, um, no rodzi ci się w głowie masa pytań i niestety nie dostajesz praktycznie żadnych odpowiedzi. Niestety. Nawet zaryzykowałbym taką tezę, że pod koniec tej książki masz jeszcze więcej pytań niż miałeś na samym początku. I jeżeli liczycie, że to jest, nie wiem, jakaś jednotomówka, że nie trzeba potem czytać ewentualnie, że coś będziecie wiedzieć, no to nie. Praktycznie nic nie będziecie wiedzieć po skończeniu tej książki. I być może dla niektórych to będzie plus, to znaczy wiecie, szybciej sięgną po kontynuację, ale chca-, chciałbym dostać coś, a mam wrażenie, że dostałem bardzo mało. Trochę nie czuć, jakby to była książka. Trochę czuć, jakby to była, nie wiem, jedna trzecia książki, która po prostu się urywa w pewnym momencie. Wydaje mi się, że zabrakło mi tutaj czegoś pod koniec. Nie mówię, że wszystko powinno stać się jasne, ale przyjąłbym z otwartymi rękoma jakieś odpowiedzi, a praktycznie żadnych tutaj, jak już powiedziałem, um, nie dostałem. Więc trochę nie wiem, komu to polecać. Może fanom Lovecrafta, bo jest to coś utrzymanego w podobnym stylu. Um, jeżeli ktoś lubi książkową grozę, lubi dziwne książki, surrealistyczne, psychodeliczne, no to to jest definitywnie taka książka. Um, jeżeli ktoś szuka książki na raz, jeżeli ktoś lubi opisy dziwnej natury, to polecam. Jeżeli ktoś lubi ciekawe postacie, to nie polecam. Jeżeli ktoś e, szuka, nie wiem, szybkich książek, to nie, tutaj jednak fabuła toczy się dość powoli, co zrozumiałe. E, koniec końców było w porządku, ale chyba spodziewałem się więcej. I ja też trochę się boję, bo słyszę sporo opinii, że tom drugi i trzeci podobają się ludziom mniej niż ten. Podobno są inne. Um, no nie wiem, no zobaczymy. Um, definitywnie chcę wiedzieć, co jest dalej, co się dalej wydarzy. Bo jak mówię, Fabuły nie dostałem tutaj dużo, odpowiedzi prawie w ogóle. <laughs> To jest trochę przykre. Um, więc ja na pewno sprawdzę kontynuację, um, bo jestem na tyle zainteresowany, że dam kolejne szanse. Natomiast no, jeżeli tom drugi nie da żadnych odpowiedzi, to naprawdę chyba już, chyba już porzucę, bo uważam, że jakiś hak tu powinien być, a jest to taki bardziej haczyk na karasia. No, a wiadomo, co jedzą karasie, prawda? <laughs> Um, było w porządku. Jest to dziwna książka, jest to fajny biohorrorek. Jak mówię, ta natura dużo, dużo robi. Natomiast ciężko mi mówić o całej historii. Tutaj dopiero się wypowiem, kiedy przeczytam więcej, więc myślę, że możemy sobie iść do podsumowania. Jak widzicie, parę kategorii dodałem. Myślę, że kategorie będą dochodziły w zależności od gatunku książki, zaczynając sobie od postaci. No tutaj szału nie ma. To nie są źle napisane postacie, jak mówię, w tego typu książce nie potrzebuję wybitnych kreacji. Natomiast nie są one specjalnie interesujące. Wiemy o nich mało, co być może działa dobrze, jeżeli chodzi o budowanie klimatu. Um, najlepszym elementem są jakieś właśnie sprzeczki <laughs> między nimi, ale też nie ma tego dużo, pięć na dziesięć to jest maks. Jeżeli chodzi o historię, tutaj kwestia jest podobna. Sam zamysł i początek jest dobry, natomiast dużo fabuły tutaj nie ma. Tutaj większość tej książki jest po prostu obserwowanie okolicy z okazjonalnymi retrospekcjami głównej bohaterki. Natomiast przyznam, że jest taki jeden um, motyw, który jest powiązany z tym, że mamy tutaj niewiarygodnego narratora, który udał się całkiem spoko. Nie jest taki, wiecie, szokujący plot twist, ale przyjąłem to z otwartymi rękoma. Myślę, że za historię jakąś taką szósteczkę, również za to, że jestem poniekąd zaintrygowany tym, w którą to stronę pójdzie, szósteczkę mogę dać. Um, światotwórstwo tutaj jak najbardziej wyszło dobrze. Ma się trochę takie wrażenie, jak czytając um, Piknik z kraju drogi, kiedy wchodzimy z głównym bohaterem w te różne dziwne strefy. E, tutaj jest dość podobnie. Gdybym miał wybrać te strefy, które podobały mi się bardziej, to bym wybrał te z książki braci Strugackich, natomiast te różne obrazy dziwne, surrealistyczne wypadają super. Jedyny problem to jest to, że jak mówię, mało rozumiemy, mało odpowiedzi mamy, natomiast myślę, że dla niektórych na przykład to będzie plus, więc jakąś taką siódemkę z plusem myślę, że spokojnie mogę dać. Jeżeli chodzi o rozrywkę, nie jest to książka nudna. Nie była dla mnie nudna, ale też nie jest to coś, co mnie totalnie porwało. Nie czułem jakiegoś napięcia. Nie byłem jakoś bardzo zaangażowany, byłem zaintrygowany. Wydaje mi się też, że tutaj relatywnie mało scen, do których będę wracał pamięcią, może ze dwie, trzy. Więc rozrywka taka szósteczka, myślę. Styl autora mi się podobał. Podobała mi się ta suchość, bo jakby nie było, czytamy de facto relacje głównej bohaterki, podobały mi się opisy. Nie jest to najbardziej cudowny, wiecie, bogaty styl, ale mi zwykle w grozie takie pisarstwo siada, więc myślę, że to tutaj mogę siódemeczkę dać spokojnie. Jeżeli chodzi o trudność, no pewnie ta dziwność jest tym, co ewentualnie będzie kogoś powstrzymywało albo blokowało przed pójściem dalej, zarówno w tę książkę, jak i w tę serię. Nie jest to jakaś bardzo trudna książka.
Ten brak odpowiedzi, do którego wracam już któryś raz, może być irytujący, ale wydaje mi się, że maksymalnie sześć na dziesięć tutaj dam. Nie jest trudna, jest dziwna i dla niektórych ta dziwność może ich blokować. Jeżeli chodzi o klimat, super. Dziwny, e, faktycznie bardzo obcy, te opisy natury, jakieś właśnie mchy, wiecie, pleśnie, robaki, dziwne stworzenia, albo dziwnie zachowujące się stworzenia, naprawdę spoko, osiem i pół za klimat. Jeżeli chodzi o strach natomiast, czy jakiś niepokój, no to tutaj szału nie było. E, przez większość książki nie czułem żadnego napięcia. Myślę, że trzy i pół to jest maks, co mogę dać, aczkolwiek wyobrażam sobie, że to jest bardziej kwestia mnie, jak już powiedziałem. Myślę, że dla niektórych ta książka może po prostu być bardziej straszna, bardziej niepokojąca. Koniec końców dla mnie to jest takie sześć i pół na dziesięć. Wyobrażam sobie, że kontynuacje mogą sprawić, kiedy się czegoś dowiem w końcu, że ta ocena pójdzie w górę. Jeżeli nie, no to raczej nie pójdzie w dół. Gdybym miał jakąś radę dać, to poczekajcie sobie, aż kolejne tomy wyjdą, bo to niedopowiedzenie może być dla niektórych bardzo irytujące. No, także co? Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.